Cześć moi kochani. Cieszę się, że znów mam temat do nagrania dla Was. Tak jak zawsze mam nadzieję, że będzie on ciekawą inspiracją i pozwoli Wam przyjrzeć się pewnym rzeczom. Taka jest zazwyczaj intencja tych filmików, które nagrywam. Dla tych, którzy widzą mnie pierwszy raz, jestem Ania Jeziorek, z zawodu psycholożka kliniczna, natomiast w ostatnim czasie bardziej ciągnie mnie w psychologię holistyczną, która łączy elementy takiej tradycyjnej psychologii akademickiej, ale właśnie z elementami rozwoju osobistego, rozwoju świadomości, duchowości. I zawsze mam nadzieję właśnie, że filmiki, które nagrywam, poruszają tematy właśnie z różnych perspektyw, nie tylko z takiej akademickiej, tradycyjnej psychologii. I dziś chciałam się podzielić takim tematem, z którym sobie chodzę od jakiegoś czasu, a mianowicie jak sprzeczne informacje widzę obecnie w internecie. Już kiedyś zauważyłam, że jak zaczęłam się właśnie zdrowiej odżywiać, gotować swoje rzeczy, zaczęłam właśnie widzieć na internecie bardzo skrajnie <laughs> różne informacje na temat tego, co jeść, co pić i tak dalej. I mm, trochę się z tego śmiałam. Oczywiście, no wiadomo, chcę też przyjmować informacje, które są jakieś tam rzetelne i tak dalej, tylko mm, to jest niesamowite, że mm, nawet już jeżeli używa się tych tak zwanych zdrowych produktów, tak, to dalej widzę filmiki na internecie, które gdzieś tam negują używanie zdrowych, yy, zdrowych produktów. I, I trochę się właśnie z tego śmieję, bo tak naprawdę pewnie wielu z Was już miało może takie przemyślenia, że gdyby się chciało pójść za tym wszystkim, co się obecnie widzi w internecie, to tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę iść i w związku właśnie z jedzeniem, z dbaniem o siebie w, w tej kwestii, to naprawdę ja doszłam do wniosku, że no nie można by niczego jeść, bo we wszystkim można tak naprawdę coś znaleźć negatywnego, szkodliwego. Łącznie z, z filmikiem, który ostatnio widziałam na temat wody, że każda woda tak naprawdę do picia, czy ta z kranu, czy ta butelkowana, jest też niedobra, więc ostatecznie nawet by nie można <laughs> pić wody. I mówię, troszeczkę patrzę na to z przymrużeniem oka, bo naprawdę no, można zwariować. Ale dlaczego też o tym mówię? Bo to jest jakby tylko jeden przykład, ta sfera jedzenia. Bo zaczęłam zauważać, że bardzo podobne rzeczy dzieją się w tej sferze rozwoju osobistego.
że również napotykam na filmiki, które mm, są jakby swoimi przeciwnościami, tak? Czyli ja tam właśnie no, yy, mam wielu mówców, psychologów, yy, jakichś właśnie nauczycieli też duchowych yy, na tych social mediach i sobie ich tam obserwuję, czasem oglądam ich filmiki też, czasem, nie wiem, czytam coś, czytam książki i tak dalej. Yy, I mam swoje pewne wyobrażenie, tak, jak ta ścieżka ma wyglądać. Wiadomo, lepiej mi się słucha pewnych osób, lepiej innych mniej. Ale co mnie najbardziej zaciekawiło w ostatnich dniach nawet, to to, że mm, to, w co ja powiedzmy w tym momencie wierzę, żeby sobie właśnie praktykować, żeby sobie włączać do mojej rutyny, do mojego rozwoju, to nagle gdzieś w internecie pojawiły się takie mm, informacje, że, że to jest zupełnie błędne, co ja myślę, że to w ogóle nie w tą stronę należy iść, że, że to są jakieś dyrdymały i tak dalej, i tak dalej. I to mnie bardzo zatrzymało i mm, chciałam właśnie się podzielić taką refleksją, bo myślę, że wiele osób będzie miało też z tym problem. I nazwałam ten filmik właśnie mm, takim tytułem bycie sobą, ale tak naprawdę co to znaczy, tak? No bo wszyscy, którzy jesteśmy na tej ścieżce swojego rozwoju, to wydaje mi się, chcemy dojść gdzieś do głębi i odnaleźć tak naprawdę, kim jesteśmy, prawda? Chcemy, mm, chcemy zobaczyć, kim jesteśmy, bez tych wszystkich ograniczeń, masek, jakichś wzorców nałożonych nam, yy, gdy byliśmy mali. No ale teraz pytanie właśnie jest, kiedy, kiedy my jesteśmy tak naprawdę sobą? Bo jeżeli przyjrzeć się temu na takim głębszym poziomie, to gdzieś tam zawsze są jakieś właśnie przekonania, które może nie do końca są nasze, jakieś wzorce, które niesiemy z rodów, z, z naszego najbliższego otoczenia, w którym się wychowywaliśmy. Więc tych warstw jest sporo, żeby, żeby je poodkładać na bok i dostać się do takiego trzonu, do takiego wnętrza nas. I myślę, że właśnie tu można się pogubić, jak to zrobić, bo tych wiadomości jest napływających bardzo szybko dużo i one są skrajnie różne. Czyli jedna osoba mówi ci zrób to, druga ci mówi nie, nie rób tego, to nie będzie dla ciebie dobre. Jeszcze inna mówi rób tak i tak. I jak dla mnie to potrafi być naprawdę takie mm, właśnie mącące mi w głowie, że, że to w którą stronę ja mam w końcu iść, komu ja mam uwierzyć. I jeżeli też macie właśnie taki, taki problem, to chciałabym Was zachęcić do tego, co ja próbuję robić. Czasem mi się to udaje, czasem nie. Ale takie zatrzymanie się, takie zatrzymanie się i zakwestionowanie wszystkiego. Bo wydawałoby się, że jeżeli coś poczuję tak mocno, że tak, tak, w to wierzę, to wydawałoby się, że to jest to, prawda? A to nie do końca tak, tak jest, bo wydaje mi się, że jest większe prawdopodobieństwo, że właśnie pozornie coś, co pasuje już nam do tych swoich przekonań i wzorców, które mamy, to to będzie nam się wydawało jaka, jako ta prawda objawiona. Ale może jest właśnie tak, że działamy ze starego schematu i tylko dlatego dana informacja jest dla nas atrakcyjna, bo ona jest zgodna z tym starym, z tym, co znamy. Więc mówię, to kwestionowanie wszystkiego, takie zatrzymanie może być naprawdę pomocne. Tak samo w drugą stronę, jeżeli coś na pierwszy, na pierwszy rzut oka wydaje nam się nie, to totalnie nie jest z nami zgodne, też zachęcam do zatrzymania, też zachęcam do zakwestionowania tego. Nie dlatego, żeby teraz nagle przekonywać się tak do rzeczy, w które, nie wiem, nie wierzymy, czy, czy nie są zgodne z nami, ale żeby też zatrzymać się i pomyśleć, czy może to jest ciekawa informacja warta przyjrzeniu się, ale ponieważ jadę na moich starych schematach, wzorcach, przekonaniach, na początek wydaje mi się, że chcę totalnie ją odrzucić. I może następnym razem podam jakieś konkretne przykłady. Teraz jestem świadoma, że filmik już dobiega niedługo końca, więc nie będę tego przeciągać, ale chodzi mi o to właśnie, żeby zachęcić każdego do takiego zatrzymania się, gdy mamy jakieś informacje, gdy mamy jakąś mm, teorię czegoś i obojętnie, czy ona nas pociąga, czy odpycha, żeby po prostu zatrzymać się i zastanowić, ale dlaczego mnie przyciąga, czy odpycha, żeby zejść trochę głębiej, bo tam są odpowiedzi. W tym właśnie krytycznym myśleniu, w tym zejściu piętro niżej, czy ileś pięter niżej i zastanowieniu się, co jest w tym atrakcyjnego, dlaczego, dlaczego ja się zgadzam z tą osobą. Albo mówię z drugiej strony, dlaczego ja totalnie chcę to od razu odrzucić. I nie mówię tutaj oczywiście o jakichś skrajnych ym, poglądach politycznych, religijnych i tak dalej. Aczkolwiek pewnie i tam to by zadziałało, dlaczego coś wzbudza w nas takie emocje lub nie. Ale chodzi mi tutaj o, o rozwój osobisty, o te właśnie różne informacje, którymi jesteśmy bombardowani z wielu stron i które często, tak jak mówiłam wcześniej o jedzeniu, które są często sprzeczne ze sobą. Dlatego mam nadzieję, że może o, podacie jakieś przykłady w komentarzach, hmm, czy udało Wam się to zrobić, czy może właśnie jesteście na takim, na takim skraju dróg, że nie wiecie do końca, w którą stronę pójść, bo z jednej strony słyszycie jedno, z drugiej drugie i do końca nie wiecie właśnie, w którą stronę z tym wszystkim podążać. Więc to tyle na dzisiaj. Kwestionujcie, kwestionujcie, kwestionujcie wszystko, nawet jak wam, wam się wydaje to bardzo oczywiste. I zatrzymajcie się i spróbujcie poczuć tak naprawdę z głębi siebie, skąd to płynie, akceptacja albo odrzucenie, bo tam kryją się najlepsze odpowiedzi. Pozdrawiam.